Jedną z takich, wiesz, najwcześniejszych, a jednocześnie chyba najmocniejszych wspomnień Bookera T. Washingtona to jest obraz jego matki.
Niewolnicy.
Tak. Po całym dniu niewyobrażalnie ciężkiej pracy, gdzieś późno w nocy, kiedy na plantacji było już cicho, ona budziła swoje dzieci i w tajemnicy karmiła je kurczakiem.
Ciekawe, skąd go miała.
On pisze, że nigdy się tego nie dowiedział. To był po prostu akt miłości i, no, jakiegoś buntu. Taka skradziona chwila normalności w kompletnie nieludzkim świecie. I właśnie od takich obrazów chciałyśmy dzisiaj zacząć. Mamy przed sobą fragmenty autobiografii Bookera T. Washingtona, Podnosząc się z niewoli.
A naszym celem jest prześledzenie tej jego niewiarygodnej drogi.
Dokładnie. Od narodzin w kajdanach, w takiej jednoizbowej chacie, do momentu, w którym stanął na jednej z najważniejszych scen Ameryki jako lider i edukator.
I co jest w tym, myślę, najbardziej fascynujące, to to, że to nie jest tylko biografia jednej, nawet najwybitniejszej osoby. To jest jakby soczewka.
Soczewka, przez którą widać co?
Widać całe pokolenie Afroamerykanów tuż po zniesieniu niewolnictwa. To jest historia o niewyobrażalnym, niemal fizycznym głodzie wiedzy.
I godności.
A lekcje, które Waszyngton z tego wyciągnął, stały się fundamentem jego często kontrowersyjnej, ale niezwykle wpływowej filozofii.
Właśnie. To zacznijmy od tych fundamentów. Jak właściwie wyglądał ten świat, w którym się urodził? On w swoich wspomnieniach maluje obraz, skrajnej nędzy.
To mało powiedziane.
Jednoizbowa chata, z klepiskiem zamiast podłogi, z otworami w ścianach zamiast okien. Jego matka, która była kucharką na plantacji, miała dla swoich dzieci tylko takie skradzione chwile.
Wcześnie rano i późno w nocy.
Tak.
A ubranie? Pisze o tym, że jego jedyne ubranie w dzieciństwie to była koszula z takiego szorstkiego lnu.
Mówił, że drażniła skórę jak papier ścierny.
Dokładnie. To jest taki drobny detal, ale on tak wiele pokazuje o poziomie dehumanizacji. Nawet ubranie było narzędziem tortury.
I w tym, wydawałoby się, zamkniętym, brutalnym świecie istniał jednak jakiś przepływ informacji. Washington opisuje coś, co nazywał telegrafem winoroślowym.
O tak, to jest absolutnie fenomenalny koncept. Taka podziemna sieć komunikacyjna.
Między niewolnikami na różnych, często bardzo oddalonych od siebie plantacjach.
I właśnie w ten sposób rozchodziły się wieści. O wojnie secesyjnej, o postępach wojsk Unii, wieści szeptane, przekazywane od chaty do chaty.
To kompletnie obala ten mit o niewolnikach jako jakiejś biernej, odizolowanej.
Masz mi się, zgadza się. To pokazuje, że istniała zorganizowana, świadoma społeczność, która aktywnie szukała informacji o własnym losie.
A co więcej, Pokazuje to jakieś niewiarygodnie skomplikowane relacje.
Mhm.
Washington przytacza takie sceny, w których jego właściciele, bojąc się inwazji Jankesów, zakopywali w lesie swoje srebra i kosztowności.
I kogo stawiali na straży tego skarbu?
No właśnie, najbardziej zaufanych niewolników.
To jest jakaś niewiarygodna gra psychologiczna.
Prawda? Lojalność wobec oprawcy w dzień, a w nocy marzenia o wolności.
Myślę, że to jest psychologia przetrwania. Ci sami ludzie, którzy nocą szeptali o wolności, w dzień z lojalnością strzegli majątku swoich panów.
Bo wiedzieli, że od tego zależy ich życie.
Wiedzieli, że ich własne przetrwanie zależy od utrzymania tej kruchej równowagi. To nie była prosta lojalność. To była strategia.
A potem przyszła wolność. I razem z nią coś, co Washington opisuje jako wręcz obsesyjne pragnienie nauki.
I ten pierwszy impuls poczuł w miejscu, które, no, trudno kojarzyć z edukacją.
W kopalni soli, gdzie pracował jako dziecko, zauważył, że jego pracodawca potrafił odczytać numer 18 namalowany na beczcie.
Niesamowite. To nie była jakaś wielka idea oświecenia, tylko prosty numer na beczce. To pokazuje, jak bardzo fundamentalny był ten głód wiedzy.
To była jakaś magiczna moc, której zapragnął.
Tak.
I wtedy postanowił, że jeśli niczego innego w życiu nie osiągnie, to nauczy się czytać. Niedługo potem przekonała matkę, żeby zdobyła dla niego książkę.
I ona to zrobiła. Przyniosła mu stary, zniszczony elementarz Webstera, znany jako Blueback Speller.
To była jego pierwsza książka, jego największy skarb.
I to pragnienie doprowadziło go w końcu do Instytutu Hampton, szkoły dla Afroamerykanów, oddalonej o setki mil.
Sama podróż to jest materiał na osobny film.
Zdecydowanie. Szedł pieszo, łapał okazję. Kiedy dotarł do miasta Richmond, był brudny, głodny i bez grosza przy duszy. Nie znał nikogo.
Wyobrażam to sobie.
Po prostu szedł ulicami, aż w końcu padł z wyczerpania. I znalazł takie miejsce, gdzie drewniany chodnik był trochę uniesiony nad ziemią. Wczołgał się pod niego i tam na gołej ziemi spędził swoją pierwszą noc w wielkim mieście.
Zatrzymajmy się przy tym obrazie na chwilę.
Proszę.
Dla Waszyngtona i dla tysięcy jemu podobnych edukacja to nie był luksus, to nie było hobby, ani nawet droga do lepszej pracy. To był akt odzyskiwania człowieczeństwa.
Mhm. Niewolnictwo odmawiało im prawa do własnego imienia, do rodziny, do myśli. Umiejętność czytania i pisania była symbolicznym zerwaniem tych ostatnich kajdan. Ta noc pod chodnikiem to nie jest historia o biedzie.
To jest historia o determinacji, by stać się w pełni człowiekiem.
A kiedy w końcu, poobijany i w łachmanach, dotarł do Hampton, jego walka się wcale nie skończyła.
O nie.
Dyrektor szkoły, panna Mary F. Mackey, spojrzała na niego z powątpiwieniem. Nie odrzuciła go, ale też go nie przyjęła. Kazała mu czekać.
I on czekał.
Czekał kilka godzin, patrząc, jak inni, lepiej ubrani kandydaci są przyjmowani. W końcu go wezwała i powiedziała: sąsiednia sala wymaga zamiatania. Weź miotłę i zamieć ją.
Co brzmi jak ostateczne upokorzenie. Absolutnie nie jak egzamin wstępny.
Właśnie. Ale on zrozumiał. Zrozumiał, że to jest jego jedyna szansa. Potraktował to śmiertelnie poważnie.
I co zrobił?
Zamiatał tę salę 3 razy. Potem znalazł ścierkę do kurzu i wytarł każde krzesło, stół i parapet. 4 razy. Przesuwał meble, wymiatał każdy kąt. Kiedy skończył, wezwał dyrektorkę.
I ona, jak pisze, przeszła po tej sali w białych rękawiczkach.
Przejechała palcem po meblach, zajrzała we wszystkie kąty.
Niesamowite.
Na koniec spojrzała na niego i powiedziała cicho: myślę, że się pan nadaje do tej instytucji. To zamiatanie podłogi było jego egzaminem na studia.
I to, wiesz, to idealnie pokazuje, o co chodziło w Hampton. To nie była tylko nauka. To była, jak to nazywał założyciel szkoły, generał Armstrong, Ewangelia szczoteczki do zębów.
Ewangelia szczoteczki do zębów?
Tak, uczono czystości, dyscypliny, porządku. Ale co najważniejsze, uczono godności pracy fizycznej. Pokazywano, że umiejętność zbudowania domu czy uprawy pola jest równie ważna, co znajomość literatury.
Rozumiem.
I wpajano im zasadę, która stała się mottem życia Waszyngtona. Najszczęśliwsi ludzie to ci, którzy robią najwięcej dla innych.
Z tą filozofią w sercu po ukończeniu Hampton został wysłany do małego miasteczka Tuskegee w Alabamie. Miał założyć podobną szkołę. I tutaj zaczyna się kolejny, no, niesamowity rozdział. Na miejscu zastał nic.
Właściwie gorzej niż nic. Zastał zrujnowaną, przeciekającą chatę i stary, walący się kurnik. To miały być sale lekcyjne.
Dokładnie. A pierwsi studenci, którzy się zjawili, z dumą opowiadali mu o swojej znajomości łaciny i greki.
No tak.
Ale gdy zapytał ich, kto umie uprawiać bawełnę albo zbudować porządną chatę, zapadła cisza. To doświadczenie ukształtowało go na zawsze.
On w swoich wspomnieniach przytacza taki obraz, który wrył mu się w pamięć. Młody człowiek siedzący w brudnej, jednoizbowej chacie w otoczeniu bałaganu.
I z zapałem studiujący francuską gramatykę.
I dla Waszyngtona to był symbol wszystkiego, co było nie tak.
Tak. Wiedza całkowicie oderwana od życia.
Co to nam mówi o jego rodzącej się filozofii edukacji?
To jest ten moment, w którym jego wizja krystalizuje się w pełni. Zrozumiał, że zanim społeczność będzie gotowa na analizę greckich zdań, musi najpierw zaspokoić swoje podstawowe potrzeby.
Czyli?
Czyli trzeba nauczyć ludzi, jak budować solidne domy, jak wydajnie uprawiać żywność, jak prowadzić gospodarstwo. Uważał, że szacunek i stabilność ekonomiczna są fundamentem. Najpierw cegły i pług, potem dopiero francuska gramatyka.
A propos cegieł, zdał sobie sprawę, że nie mogą wiecznie uczyć się w kurniku. Postanowił, że zbudują własny budynek.
A do tego potrzebowali cegieł.
No właśnie. Razem ze studentami gołymi rękami wykopali glinę z pobliskiej rzeki i zbudowali prymitywny piec. Pierwsza próba wypału – porażka.
Druga pewnie też.
Druga porażka, trzecia, też porażka.
Studenci musieli być na skraju buntu, głodni, zniechęceni, upokorzeni tą porażką, wszystko wisiało na włosku.
I w tym momencie, gdy wszystko się waliło, zrobił coś absolutnie szalonego. Zastawił w lombardzie swój jedyny wartościowy przedmiot.
Co to było?
Kieszonkowy zegarek, pamiątka z Hampton.
Czekaj, zastawił swój jedyny wartościowy przedmiot dla cegieł? To już nie jest pragmatyzm, to jest akt desperackiej wiary w swoją ideę.
Niewyobrażalna presja i determinacja. Za te pieniądze kupił jedzenie dla studentów i zaryzykował ostatnią, czwartą próbę.
I
Tym razem piec zadziałał. Cegły były idealne.
co ważne, te cegły stały się czymś więcej niż tylko materiałem budowlanym. Miejscowa biała społeczność, która początkowo była nieufna, szybko zorientowała się, że Tuskegee produkuje najlepsze cegły w okolicy.
Zaczęli je kupować.
Dokładnie. I to stało się nie tylko podstawą finansową szkoły, ale też modelem budowania relacji międzyrasowych, który Washington będzie promował przez całe życie.
Czyli relacji opartych nie na sentymentach, ale na wzajemnych korzyściach ekonomicznych.
Tak, my mamy coś, czego wy potrzebujecie, wy macie coś, czego my potrzebujemy. Czysty pragmatyzm. To była jego strategia w pigułce.
I tu dochodzimy do momentu, który zdefiniował go w oczach całej Ameryki.
Przemówienie w Atlancie.
Dokładnie. Praca w Tuskegee przyniosła mu rozgłos, a przełomem było zaproszenie do wygłoszenia przemówienia na wystawie bawełny w Atlancie w 1895 roku. Był pierwszym czarnoskórym mówcą, który dostąpił takiego zaszczytu na południu.
I to tam wygłosił swoją najsłynniejszą mowę, używając tej metafory statku zagubionego na morzu.
Załoga umierała z pragnienia.
Tak. I gdy mijający ich statek sygnalizował, by rzucili wiadro tam, gdzie stoją, kapitan niechętnie posłuchał.
Okazało się, że nieświadomie wpłynęli w ujście wielkiej rzeki i otaczała ich słodka woda.
Ta metafora „rzućcie wiadro tam, gdzie stoicie” stała się jego znakiem rozpoznawczym. Co ona oznaczała w praktyce?
To był podwójny apel, znany później jako kompromis z Atlanty.
Do kogo był skierowany?
Do Afroamerykanów mówił: skupcie się na rolnictwie, rzemiosle, przemyśle. Zdobędźcie niezależność ekonomiczną tu, na południu. A do białych mieszkańców południa mówił w zasadzie to samo. Wykorzystajcie potencjał 8 milionów czarnych rąk, które znają waszą ziemię.
To był majstersztyk dyplomacji.
Zdecydowanie. Prasa okrzyknęła go nowym Mojżeszem.
Ale ta propozycja, żeby odłożyć na razie prawa polityczne i skupić się na ekonomii, to musiało być dla wielu nie do przyjęcia.
Oczywiście.
Oskarżano go wprost o zdradę.
I to jest klucz do zrozumienia jego złożoności. Liderzy tacy jak W.E.B. Du Bois widzieli w tym historyczny błąd, akceptację segregacji i nierówności w zamian za iluzoryczny postęp ekonomiczny.
Czyli dla nich Waszyngton poświęcał prawa obywatelskie na ołtarzu pragmatyzmu.
Dokładnie. I ta debata na temat jego dziedzictwa trwa do dziś.
Jego sława wykroczyła daleko poza Stany Zjednoczone. Kiedy podróżował do Europy, zauważył ogromny kontrast. Wspominał, jak czytał w biografii Fredericka Douglasa o upokorzeniach na statkach.
Nie mógł nawet wejść do kabiny.
Właśnie. Tymczasem Waszyngton kilkadziesiąt lat później był traktowany z najwyższym szacunkiem, nawet przez pasażerów z amerykańskiego południa.
W Londynie został zaproszony na przyjęcie do księżny Sutherland, w jej rezydencji, która była uważana za najwspanialszy dom w mieście. I księżna osobiście odszukała go w tłumie, żeby porozmawiać o Tuskegee.
To pokazuje, jak wielką stał się postacią, a w Paryżu przeżył coś, co go chyba ostatecznie utwierdziło w jego filozofii.
Tak, to jest historia, która idealnie podsumowuje jego myślenie. Odwiedził wystawę i zobaczył obrazy Henry'ego O. Tannera, wybitnego czarnoskórego malarza.
I co zauważył?
Zauważył, że ludzie podziwiający jego dzieła nie zadawali pytania, czy to jest czarnoskóry malarz, pytali, kto jest autorem tego wspaniałego obrazu.
Czyli nikogo nie obchodziła rasa artysty?
Liczył się tylko jego talent i doskonałość wykonania. Dla Waszyngtona był to ostateczny dowód.
Dowód na to, że droga do przezwyciężenia uprzedzeń wiedzie przez osiągnięcie mistrzostwa.
Niezależnie czy w malarstwie, w uprawie ziemi, czy w wypalaniu cegieł. Dokładnie. Doskonałość jest uniwersalnym językiem, który przekracza bariery rasowe. To była jego wielka idea.
Tej całej drogi było otrzymanie honorowego dyplomu z Uniwersytetu Harvarda w 1896 roku.
Musiał być to dla niego niesamowity moment.
Opisuje ten moment jako jeden z najbardziej przytłaczających w jego życiu.
Gdy stał na scenie w todze akademickiej, a prezydent Harvardu wygłaszał laudację, przed oczami stanięło mu całe jego życie.
Wszystko naraz.
Chata niewolników, kopalnia soli, noc pod chodnikiem w Richmond, walka o każdą cegłę w Tuskegee. To wszystko skumulowało się w jednej niezwykle emocjonalnej chwili.
Od kopalni soli do auli Harvarda.
Prześledziłyśmy więc drogę od chłopca w samodziałowej czapce, który marzył, żeby nauczyć się czytać, do postaci światowego formatu. Niewiarygodna historia.
A jego skuteczność brała się, myślę, z niezwykłej dyscypliny i jasnych zasad. Żył zgodnie z regułą, którą sam sformułował. Nie rób tego, co inni mogą zrobić równie dobrze.
Czyli delegował.
Bezwzględnie skupiał się na tej pracy, którą tylko on mógł wykonać. Pozyskiwaniu funduszy, kształtowaniu wizji, przemawianiu do narodu, a resztę delegował.
To brzmi jak przepis na niezwykłą efektywność.
Ale to pozostawia nas z taką prowokującą myślą na koniec.
Tak.
Washington wierzył, że kluczem do sukcesu jest całkowite oddanie się wielkiej sprawie, do punktu, w którym zapomina się o sobie.
Co rodzi fundamentalne pytanie. Dla każdego lidera właściwie.
Dokładnie. Gdzie leży granica między skutecznym przywództwem, które wymaga delegowania i patrzenia z szerszej perspektywy, a ryzykiem utraty kontaktu z tą fundamentalną, codzienną, brudną pracą, która kształtuje charakter?
Mhm.
Czy lider, który przestaje brudzić sobie rąk, metaforycznie mówiąc, zamiatać podłogę czy wypalać cegły, wciąż może w pełni rozumieć tych, którym przewodzi?